Dziś komiksu do recenzji potrzebuję, więc go sobie wyczaruję. Tada! Cześć, witam Was wszystkich. Jak widzicie, do dzisiejszego odcinka postarałam się wyczarować iście magiczny look, ponieważ mamy dzisiaj do recenzji niezwykle czarodziejski komiks pod tytułem Czarodzieje i ich dzieje, tom pierwszy, o przygodach Mikiego, ale jako czarodzieja razem z jego przyjaciółmi, którzy podbijają magiczne światy i niekoniecznie zabijają smoki. Kiedy tylko dowiedziałam się, że ten konkretny komiks ma zostać wydany na polskim rynku dzięki wydawnictwu Egmont, to bardzo się ucieszyłam. W dzieciństwie oglądałam fantazję i uwielbiałam ten magiczny świat Mikiego i to wszystko, co się wiązało z tym filmem, czyli muzyka, fantazy, cały ten klimat czarodziejski, a także Miki właśnie w roli czarodzieja. Oczywiście w stu procentach nie wiedziałam, czego mogę się spodziewać, ponieważ akurat tego konkretnego komiksu nigdy wcześniej nie czytałam, ale ponieważ jestem ogromnym miłośnikiem gigantów i w dzieciństwie czytałam je pasjami i wyciągałam od rodziców każde możliwe kieszonkowe, aby je zakupić, to bardzo się cieszyłam, że będę mogła poczytać kolejne bardzo ciekawe przygody Mikiego i Frajny. I pierwszą rzeczą, którą zauważyłam w momencie, kiedy otrzymałam ten komiks, to jego rozmiar. Ze względu na to, że jakoś tak w mojej głowie ubzdurałam sobie, że ten komiks będzie zdecydowanie większy i kiedy przybył właśnie w tej uroczej formie, to byłam absolutnie zaskoczona, ale też niesamowicie rozczulona, ponieważ jeszcze tym bardziej format tego komiksu przeniósł mnie do świata gigantów. Nie tylko i wyłącznie rozmiar tego komiksu, ale także grubość akurat tego wydania bardzo mocno przypomina mi giganty i właśnie zabiera mnie do tych nostalgicznych czasów, kiedy je kolekcjonowałam. Ale zajmijmy się wreszcie tym konkretnym komiksem, czyli Czarodzieje i ich dzieje, którego tytuł z oryginalnego Wizards of Mickey według mnie został przetłumaczony fenomenalnie, ponieważ bardzo dobrze się czyta, a także i rymuje, przez co i łatwiej zapamiętuje, przez co i ja zaczynam rymować do tego odcinka. Na początek, jak zawsze, mam dla Was kilka słów na temat komiksu Czarodzieje i ich dzieje, a oryginalnie Wizards of Mickey w angielskiej wersji, a bardziej włoskiej, ponieważ ten komiks po raz pierwszy ukazał się we włoskim magazynie Topolino. Komiks Wizards of Mickey ukazywał się w Topolino od dwa tysiące szóstego roku i po dziś dzień w sumie się ukazuje, ponieważ ostatni jego zbiorowy tom ukazał się w dwa tysiące dziewiętnastym, tak więc jest to dopiero początek naprawdę bardzo rozbudowanej przygody. W ramach ciekawostki dodam Wam jeszcze, że magazyn Topolino, o którym wspomniałam, jest w sumie tygodnikiem i ukazuje się co tydzień, nieprzerwanie od ponad siedemdziesięciu lat we Włoszech.
Oznacza to, że co tydzień włoskie dzieciaki dostają w magazynie Topolino komiksy ze świata Kaczora Donalda, Mikiego i to właśnie tam zadebiutował Wizards of Mickey, cała ta seria. Jest to według mnie bardzo imponująca liczba, bo nie wiem, czy na polskim rynku istnieje magazyn, który ukazuje się ponad siedemdziesiąt lat, ale jak najbardziej życzę tego każdemu magazynowi. Komiks Czarodzieje i ich dzieje to ponad czterysta dwadzieścia stron świetnego, lekkiego i bardzo przyjemnego komiksu, który kręci się wokół klimatu fantastyki, czarodziejów, a także bardzo, bardzo mocnej inspiracji Władcą Pierścieni, co widać nawet w nazewnictwie pewnych postaci. Oczywiście nie jest to absolutnie dokładna zrzynka, ale tych nawiązań jest na tyle dużo, że osoby, które przynajmniej chociaż raz w życiu oglądały bądź też czytały Władcę Pierścieni, na pewno je dostrzegą. Choćby nawet w postaci pewnego czarodzieja, który tak całkowicie przypadkiem nazywa się Gandalf. Jednak to nie Gandalf jest główną postacią tego komiksu, chociaż nieustannie się przewija, a jest nim Miki. Miki, który mieszka w Myszkowie, jest uczniem i adeptem tegoż czarodzieja. Pewnego dnia Gandalf oznajmia mu, że musi wyjechać do biblioteki Gutenbergi, aby przeprowadzić tam badania i zostawia wioskę pod opieką Mikiego, a także Magiament, który chroni wioskę i posiada moc magiczną. Oczywiście Miki podejmuje się tego zadania, chociaż nie czuje się jeszcze na siłach, aby w pełni zastąpić Gandalfa, jednak okoliczności zmuszają go do tego. Nie pomoże mu z pewnością w tym zadaniu postać Czarnego Piotrusia, który pewnego dnia pojawia się w wiosce i oczywiście, że chce namieszać. Chce zdobyć magiament do własnych celów. Niestety Miki zostaje zmanipulowany i ostatecznie magiament przechodzi na własność Piotrusia. Dlatego też nasz młody czarodziej decyduje się wyjechać z wioski i wziąć udział w magicznym turnieju, który pozwoli mu odzyskać magiament. Jednakże, aby wziąć udział w turnieju, potrzebuje trzech magów do stworzenia drużyny. On już jest, ale potrzebuje jeszcze dwóch. I tak właśnie zawiązuje przyjaźń i znajomość z czarodziejem Donaldem oraz czarodziejem Goofym, który nie do końca chce być czarodziejem. Ta niezwykła trójka bierze udział w turnieju pod nazwą Miki i Magowie i zmierzenie się z Czarnym Piotrusiem to dopiero początek ich przygody, ponieważ czeka ich zdecydowanie więcej przygód i zdecydowanie więcej pojedynków. Ponieważ im bardziej wczytujemy się w komiks, tym więcej dowiadujemy się o tym magicznym świecie, w którym przebywa Miki i jego przyjaciele. Okazuje się, że kiedyś tam przed wiekami była korona, która rozpadła się na kawałki i pozostały po niej magiamenty. I właśnie dlatego istnieje turniej, w którym czarodzieje próbują zdobyć magiamenty, które mogą dać im moc i w ten sposób zdobywać nowe umiejętności. Ale to jest dopiero początek przygody, ponieważ w tym świecie są i smoki, i syreny, oczywiście inni czarodzieje, a także drużyna z myszką Mini na czele, czyli Diamentowy Księżyc.
Nie zabraknie też w tym świecie znanych i lubianych postaci z Kaczogrodu, jak choćby Sknerus czy Magika de Czar, która tutaj występuje w osobnej drużynie czarownic wraz z niezwykle intrygującymi i ciekawymi, zupełnie nowymi postaciami, których ja osobiście się nie doszukałam, przynajmniej przeglądając informacje w internecie. Drużyna Miki i Magowie będzie miała okazję wziąć udział w niezliczonej ilości pojedynków. Będą się one toczyły w tak fantastycznych światach jak w Egipcie, w tajemniczych ogrodach, a także w bardzo orientalnych klimatach, przypominających nieco okolice starożytnych, mitologicznych Chin. Twórcom komiksu zdecydowanie nie brakuje tutaj pomysłów, ponieważ co rozdział to zupełnie nowa miejscówka i zupełnie nowa grupa do pokazania. A jest tych postaci całkiem sporo, ale muszę przyznać, że o ile w tym tomie znajdują się konkretnie trzy tomy przygód Miki i Magów, czyli dwa tomy początków oraz trzeci tom Mroczna Era, który zostaje urwany nieco w połowie, to osobiście jestem ogromnym fanem tej trzeciej części, czyli Mrocznej Ery, na której kontynuację dopiero będę musiała poczekać do tomu drugiego. Bowiem po tych początkowych tomach, które dosłownie nazywają się Początek, Czarodzieje i ich dzieje, następuje kontynuacja, która jest zdecydowanie bardziej mroczna, co, o czym świadczy choćby nawet tytuł, czyli Mroczna Era, ponieważ zostaje zamknięty jeden wątek i zaczyna się zupełnie nowy. I ten drugi wątek zdecydowanie bardziej mnie zainteresował, ponieważ pokazuje nasze postacie nie tylko i wyłącznie od tej kryształowej strony, czyli nieustannie przedstawia nam głównych bohaterów jako tych dobrych, dążących do jedynie słusznego rozwiązania, ale pokazuje ich zdecydowanie bardziej mroczną stronę, zwłaszcza Mikiego. Z jednej strony trochę mi szkoda, że ten mroczniejszy wątek nie jest nieco bardziej wyeksploatowany, ale z drugiej strony rozumiem, ponieważ z Mikiego nie dałoby się zrobić negatywnej postaci, chyba że robiąc mu jakiegoś złego brata bliźniaka i robiłby wszystko dokładnie nie tak jak Miki. Ale z drugiej strony rozumiem, ponieważ Mikiego nie można zmieniać, ma on pewien charakter i tak naprawdę przebudowanie go kompletnie na postać negatywną zaszkodziłoby tylko i wyłącznie komiksowi, dlatego doceniam ten lekko mroczny wątek, ale doceniam też, że on w pewnym momencie po prostu znika. Inną kwestią, którą naprawdę bardzo doceniam w przypadku tego komiksu, jest polskie tłumaczenie. Tutaj naprawdę duże chapeau bas dla tłumacza, który potrafił bawić się <laughs> językiem polskim i pokazać, że może być to komiks zabawny jednocześnie dla starszego czytelnika, jak i dla młodszego, ponieważ młodsi czytelnicy nie zawsze wyłapią pewne żarty, a z drugiej strony niesamowicie doceniam ten ukryty żart o zniknięciu mielonych twojej starej. Tak samo jak na początku wspomniałam, tytuł też jest przetłumaczony bardzo umiejętnie, ponieważ jest chwytliwy, łatwy do zapamiętania i dobrze się czyta i dokładnie tak samo jest w przypadku całego komiksu. Dlatego w tym miejscu daję taki malutki, uroczy plusik z serduszkiem dla polskiego tłumacza, który naprawdę według mnie zrobił niesamowitą robotę w przypadku tego komiksu, już nie mówiąc o tym, ile tu jest tekstu do przetłumaczenia. I chociaż w przypadku tego komiksu jest tutaj naprawdę dużo do czytania, to widać, że twórcy komiksu zadbali o tych wszystkich, którzy co i jakiś czas przerywaliby czytanie i kontynuowali je od nowa, jak na przykład czytanie w tygodniku, ponieważ na początku każdego komiksu mamy takie króciutkie wprowadzenie, które przybliża nam nasze główne postacie, a także zasady magicznego turnieju, w którym biorą udział nasi bohaterowie. Ja przy komiksie Czarodzieje i ich dzieje bawiłam się wybornie. Nawet nie zwracałam uwagi na te proste komiksowe głupotki, które w pewnych momentach, jak już się jest starszym, bardzo mocno biją po oczach. Na przykład fakt, że Goofy potrafi zbudować ogromną maszynę w trzy minuty, albo na przykład to, że nieustannie powtarzają się pewne gagi w komiksie, aż do znudzenia, aż do tego momentu, w którym już nie są tak śmieszne, ale jednak wciąż występują. Ale doceniam. Wzięłam ten komiks na wyjazd, na wycieczkę i bardzo się cieszę, ponieważ rozluźnił mnie i dał mi tą chwilę oddechu i pozwolił mi przenieść się do magicznego świata z Mikim i czarodziejami, za co jestem mu wdzięczna. I już czekam na drugi tom. Na sam koniec klasycznie robimy przegląd wydania od Egmontu, przy czym tutaj dodatków za bardzo nie ma. Mamy twarde okładki, które są bardzo ładnie polakierowane oczywiście. Świetnie to wygląda z boku zarówno jak i z tyłu, ale jest jedna i jedna ogromna bolączka, która mnie prześladuje od pierwszego momentu, kiedy wzięłam ten komiks w ręce. Tak jak mówiłam na początku, naprawdę doceniam, że ten komiks został wydany w tym uroczym, poręcznym formacie, ale zastanawiam się, czy nie fajnie byłoby pójść o ten krok dalej i skoro jest to w jakiś sposób imitacja księgi z jakimś zamknięciem, ponieważ tak wygląda nadruk na tej okładce, to czy nie dałoby się zrobić tej okładki właśnie w takim stylu lekko materiałowym, żeby to naprawdę wyglądało jak taka świetna, średniowieczna, stara książka, taka magiczna, wiecie, bo średniowieczne to niekoniecznie były magiczne, ale że wyglądało jak taka stara, strasznie magiczna książka. Jak taka stara, magiczna księga, którą otwieracie, a w środku jest komiks. Ja wiem, że to jest troszeczkę taka moja fanaberia, ale skoro jest to komiks o czarodziejach i o magii, to czemu nie mieć by jeszcze tego jednego magicznego orzeczenia? Może kiedyś. A jaka jest wasza opinia na temat komiksu Czarodzieje i ich dzieje? Czy mieliście okazję przeczytać ten komiks, czy być może dowiedzieliście się o tym komiksie dopiero z tego filmiku? Jeżeli tak, i to napiszcie mi, czy jesteście po prostu zainteresowani, czy kompletnie nie celujecie w tego typu komiksy, a włączyliście na przykład ten filmik, aby dowiedzieć się, jakie nowe komiksy przeczytałam. Ja natomiast na dzisiaj życzę Wam niesamowicie magicznego dnia. Mam nadzieję, że będziecie mieć okazję przeczytać sobie jeszcze dzisiaj coś fajnego, sympatycznego, magicznego. Natomiast jeżeli dotrwaliście do tego momentu, do końca, to bardzo dziękuję i zachęcam Was oczywiście nieustannie do zostawienia lajków, subów, dzwoneczków. Możecie oczywiście udostępnić to wideo, jeżeli tylko Wam się podoba, jeżeli tylko macie ochotę. Natomiast ja mówię Wam magiczne pa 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 pa.
Mm. Zapach farb. Zrobiłam sobie plamę. Zrobiłam sobie plamę od nosa. Nie wiem, czy wiecie, ale nie jestem prawdziwą myszą. Mm, zapach farby drukarskiej. Udostępnij to wyjdę. Dziś komiksu do recenzji potrzebuję, więc go sobie wyczaruję. Tada. <laughs> Dobra, to, to, to nie wyszło.